czyli taki, który jest elektrycznie odizolowany od otoczenia. Mogą więc przepływać ładunki. Przyłożę nienaelektryzowany balon. Widać, że listki się nie poruszają. Zładowanie poprzez uziemienie, czyli w przypadku, kiedy nasz elektroskop jest naładowany ujemnie, wystarczy go dotknąć ręką lub uziemić. Elektryzowanie przez dotyk. Na tej lekcji poznamy kolejny sposób elektryzowania ciał. Elektryzowanie przez dotyk. Poznamy również zasadę zachowania ładunku elektrycznego oraz dowiemy się, co to jest elektroskop i do czego służy. Na poprzednich lekcjach omawialiśmy mechanizm, czyli sposób elektryzowania się ciał przez pocieranie na kilku różnych przykładach. Pamiętamy, że jak pocieramy na przykład balon kawałkiem tkaniny, to elektrony z jednego ciała przechodzą na drugie, zmieniając balans protonów i elektronów w tym ciele, czyli elektryzując je. Jedne ujemnie tam, gdzie elektronów jest więcej niż protonów, a drugie dodatnie tam, gdzie elektronów jest mniej niż protonów. Zgadza się? Zatem możemy tutaj dodać, że w obrębie dwóch ciał, które stanowią układ izolowany, czyli taki, który jest elektrycznie odizolowany od otoczenia. Mogą więc przepływać ładunki elektryczne, ale liczba ich nie ulega zmianie, tak? Takie założenie oraz stwierdzenie nosi nazwę zasady zachowania ładunku elektrycznego. Czyli w izolowanym układzie całkowity ładunek elektryczny, czyli suma algebraiczna ładunków dodatnich i ujemnych, nie ulega zmianie. I przeanalizujmy sobie to na przykładzie zasady zachowania ładunku elektrycznego. Na dwóch identycznych kulach wykonanych z przewodnika znajdują się ładunki. Jedna jest naładowana ujemnie, Q1 równa się minus 13 mikrokulombów, a druga dodatnią, Q2 równa się 5 mikrokulombów. Tak? I kule te zetknięto ze sobą. I pytanie jest teraz, z której kuli na którą będą przepływać ładunki oraz jakie ładunki będą na każdej z kul po ich zetknięciu. Czyli traktujemy te dwie kule jako układ izolowany i zgodnie z zasadą zachowania ładunku elektrycznego, tak, całkowita suma ładunku z tutaj tego układu będzie cały czas stała. A wiemy o tym, odpowiedzmy sobie na pierwsze pytanie, z której kuli na którą będą przepływać ładunki. Skoro kula ta jest załadowana ujemnie, to znaczy, że ona ma więcej elektronów niż protonów, a ta ma mniej elektronów niż protonów. Wiemy, że Tylko elektrony mogą się przemieszczać, zatem elektrony z tej kuli naładowanej ujemnie przemieszczają się do tej, która jest naładowana dodatnio. Jak już wspomnieliśmy, z zasady zachowania ładunku suma algebraiczna tego układu cały czas jest stała. Zatem możemy ją spokojnie obliczyć. Q jako sumę ładunków poszczególnych, tak, poszczególnych ładunków naelektryzowanych kul. Zatem Q1 plus Q2, czyli minus 13 mikrokulombów plus 5 mikrokulombów, wychodzi nam minus 8 mikrokulombów. Zatem suma całego układu tych kul jest minus 8 mikrokulombów. I teraz pytanie jest, czy już wiemy, że teraz te kule po zetknięciu razem będą miały ładunek minus 8 mikrokulombów. A co się stanie, jeżeli je ze sobą znowu oddalimy? To wiemy, że ten ładunek, ponieważ kule są identyczne, rozdzieli się identycznie, tak? Czyli ładunek każdej z tych kul będzie ładunkiem Q, który wynosi minus 8 mikrokulombów podzielić przez 2, czyli minus 4 mikrokulomby. I podsumowując ten przykład, jeżeli chodzi o zasadę zachowania ładunku elektrycznego, układ ten dwóch kul miał identyczny sumaryczny, tak, ładunek minus 8 mikrokulombów przed zetknięciem, kiedy obie były naładowane, jedna minus 13, druga plus 5, jak i po, kiedy obie mają ładunek po minus 4 mikrokulomby. Czyli suma algebraiczna obu tych kul, ładunku obu tych kul nie zmieniła się i jak i przed zetknięciem, tak i po zetknięciu wynosi dalej minus 8 mikrokulombów. Na tym polega właśnie zasada zachowania ładunku elektrycznego. Czyli elektryzując jakiekolwiek ciało, sprawiamy, że uzyskuje ono nadmiar elektronów, kiedy jest elektryzowane ujemnie, lub ich niedobór, wtedy kiedy jest naelektryzowane dodatnio. To, czy ciało jest naelektryzowane, można sprawdzić za pomocą przyrządu zwanego elektroskopem. Wyskalowany w odpowiedniej skali elektroskop staje się elektrometrem, dzięki któremu możemy dokładnie zmierzyć za pomocą wskazówki, jak bardzo ciało jest naelektryzowane. Zróbmy sobie mały eksperyment. Zbudowałem domowy elektroskop. Jak widać, na podstawie słoika. Użyłem do tego drutu, kawałka tektury, taśmy klejącej, no i folii aluminiowej. Elektroskop ten, dzięki zawieszonym listkom z folii aluminiowej w środku tego słoika, wskaże, czy ciało jest naelektryzowane, czy nie. Oczywiście im większy kąt odchylenia pasków folii aluminiowej, tym bardziej naelektryzowane jest ciało.
Teraz do mojej elektrody, czyli do tej kulki zrobionej z folii aluminiowej, przyłożę nienaelektryzowany balon. Widać, że listki się nie poruszają. Następnie naelektryzuję balon, pocierając go o włosy i jeszcze raz dotknę mojej elektrody. Jak widać, listki odchylają się od siebie. Teraz zrobię ten sam eksperyment, ale przy użyciu innych przedmiotów. Zacznę od plastikowej linijki. Naelektryzuję ją, pocierając ją o swoje włosy i dotknę elektrodę mojego elektroskopu. Widać, że listki odchylają się, ale bardzo delikatnie. Teraz użyję kawałka rury PCV. Naelektryzuję ją i dotknę elektrody mojego domowego elektroskopu. Jak widać, listki odchylają się od siebie, trochę bardziej, kiedy używałem linijki, ale troszeczkę mniej niż wtedy, kiedy używałem balonu. I jak już wcześniej wspomniałem, zestawiając te trzy przedmioty obok siebie, zauważamy, że balon, przy którym tak, listki najbardziej się rozchylały, był najbardziej naelektryzowany, potem była rurka PCV, a najmniej naelektryzowałem plastikową linijkę. I w ten oto sposób poznaliśmy kolejny sposób elektryzowania ciał. My elektryzowaliśmy nasze listki naszego domowego elektroskopu za pomocą dotyku, tak? Przez dotyk. Zatem możemy to zrobić w następujący sposób. Analizując nasze doświadczenie, jeżeli mamy jakiś elektroskop, mamy ciało, które jest naładowane, tak, naelektryzowane elektrycznie, ujemnie, dotykając elektrody naszego elektroskopu, elektrony, nadmiar elektronów z tego ciała naelektryzowanego ujemnie, wędrują nam tutaj przez elektrodę i przez ten drut do listków i przez to elektryzując je jednoimiennie, a my wiemy, że jednoimienne ładunki się odpychają, dlatego listki się zaczęły poruszać, tak, i odpychać. I nawet wtedy, kiedy odejmiemy to ciało, tak, od naszej elektrody, elektroskop, prawidłowy elektroskop powinien być naładowany ujemnie i listki będą oddalone od siebie. W ten sposób mamy elektryzowanie ujemnie. Tak? Nasz elektroskop jest naelektryzowany ujemnie. Analogicznie jest sprawa, jeżeli do naszego elektroskopu przyłożymy do elektrody ciało naelektryzowane dodatnie. To znaczy, że ma mniej elektronów niż protonów. Ale to nie znaczy, że protony będą się przemieszczać. Nie. To teraz nasz obojętny elektroskop, tak, ponieważ to są elementy przewodzące, wytrącą się nam, tak, czyli nasze elektrony z chmury elektronowej, o której mówiliśmy na pierwszych czy tam drugich zajęciach z działu elektrostatyka, przeskoczą nam, tak, przesuną się do tego ciała. I w ten sposób w naszych listkach będzie niedobór elektronów, czyli nasz elektroskop naładuje się dodatnio. Jeśli te dwa listki będą też również naładowane jednomiennie, również się rozszerzą, tak? Czyli się odchylą, przepraszam. Zatem w ten sposób mamy mechanizm elektryzowania dodatniego. Nawet jeżeli odłożymy, tak, nie będziemy już dotykać więcej elektroskopu, on prawidłowo działający elektroskop jest izolowany tutaj, czyli jest teraz naładowany elektrycznie dodatnio. A w jaki sposób przeprowadzić rozładowanie elektroskopu? A mianowicie są dwa sposoby. Jeżeli naelektryzowany elektroskop zostanie dotknięty innym ciałem, które jest naelektryzowane ładunkiem przeciwnym, nastąpi rozładowanie elektroskopu poprzez zobojętnienie ładunku. I tak oto, wtedy kiedy mamy elektroskop, który jest naładowany ujemnie, wystarczy, że dotkniemy go jakimś ciałem naładowanym dodatnio, tak? Kiedy go dotkniemy, elektrony z naszego elektroskopu, tak, przemieszczą się do naszego ciała naładowanego dodatnie i będziemy go dotykać do momentu, aż elektroskop się rozładuje. Analogiczna sytuacja, kiedy elektroskop jest naładowany dodatnio. Możemy go dotknąć ciałem naładowanym ujemnie i wtedy teraz elektrony, tak, nadmiar elektronów z tego ciała przejdą do naszego elektroskopu, zobojętniając nasz elektroskop, tak? I możemy wtedy odchylić to ciało. W ten sposób poprzez zobojętnienie ładunku, czyli zobojętnienie ciała naelektryzowanego następuje wtedy, gdy otrzyma ono ładunek przeciwnego znaku o takiej samej wartości jak ładunek zgromadzony na tym ciele lub odda swój ładunek innemu ciału. To jest jeden ze sposobów rozładowania ciała i poprzez zobojętnienie ładunku. Tak? Kolejnym sposobem będzie uziemienie, czyli jeżeli naelektryzowany elektroskop połączymy z ziemią, na przykład dotykając ręką, ciało ludzkie jest dobrym przewodnikiem elektryczności, prawda? To nastąpi rozładowanie poprzez uziemienie. Czyli w przypadku, kiedy nasz elektroskop jest naładowany ujemnie, wystarczy go dotknąć ręką lub uziemić, czyli naszą elektrodę elektroskopu połączyć przewodnikiem z ziemią i wtedy nadmiar tych elektronów, albo przez nas, albo przez ten przewodnik, popłynie do ziemi i elektroskop się rozładuje. Analogiczna sytuacja jest, kiedy mamy elektroskop naładowany dodatnio. Kiedy go dotkniemy ręką lub połączymy przewodnikiem z ziemią, to tym razem z ziemi albo od nas przez ziemię, tak? Przepraszam, z ziemi przez nas, przez ciało człowieka lub przez ten przewodnik, elektrony popłyną do naszego elektroskopu, zobojętniając ładunek i w ten sposób również Rozładujemy elektroskop. Drugi sposób rozładowania elektroskopu uziemienie, czyli uziemienie ciała naelektryzowanego następuje w wyniku przepływu ładunków między tym ciałem a ziemią. I zanim przejdziemy do podsumowania, będę Ci bardzo wdzięczny za Twój komentarz pod spodem. Napisz mi, co Ci się najbardziej podobało. Będę również wdzięczny za udostępnienie tego materiału. Przejdźmy do podsumowania. I podsumowując, elektryzowanie ciał może odbywać się m.in. przez pocieranie, ale również przez dotyk. Elektroskop umożliwia stwierdzenie, czy ciało jest naelektryzowane. W izolowanym układzie ciał całkowity ładunek elektryczny nie ulega zmianie, czyli suma ładunków dodatnich i ujemnych nie zmienia się. Jest to zasada zachowania ładunku elektrycznego. I obojętne ciało można naelektryzować, tak jak nasz elektroskop domowej wersji, dotykając je ciałem naelektryzowanym. Dotknięte ciało ma ładunek tego samego znaku, co ciało, którym je dotykano. Czyli jeżeli dotykamy ciało naładowane dodatnio, obojętne ciało, oba ciała są wtedy naładowane dodatnio. I uziemienie ciała naelektryzowanego następuje w wyniku przepływu ładunku elektrycznego między ciałem a ziemią przez łączący je przewodnik.